Najniższe obłożenie pensjonatów od lat. Puste parkingi hotelowe, wolne pokoje w szczycie sezonu, pustki w restauracjach i rekordowe zadłużenie branży noclegowej, które przebija już miliard złotych. Jest sierpień, środek sezonu wakacyjnego, a tu cisza. Puste pensjonaty, brak kolejek do gofrów, hotele, które mają 40% zniżki last minute. Co poszło nie tak? Co się stało z polskimi wakacjami? Dlaczego coraz więcej Polaków zamiast nad Bałtyk wybiera Albanię, Turcję czy Egipt? I czy to przypadek, że Polska staje się za droga dla własnych obywateli? Bo taniej wyjdzie nocleg w Dubaju niż w Mielnie. Ten film to nie jest tylko opowieść o wakacjach. To opowieść o tym, co się dzieje z polską gospodarką, geopolityką całego regionu, a także biznesem hotelarskim. Temat wakacyjny, koszula adekwatna, ja jestem Michał, jestem doktorem ekonomii i zasubskrybuj Stać Mnie, by zrozumieć finanse. Możesz też wspierać nasz kanał na YouTubie i Patronite, tak jak nasz mecenas Bartłomiej Postek. W rozmowach z właścicielami hoteli i pensjonatów słychać frustrację.
Kurwa, kiedyś to było, kurwa, kiedyś to było. No to teraz, kurwa, kiedyś to było, no.
Wielu z nich nie miało jeszcze takiego lipca w życiu. Wolne pokoje, brak rezerwacji i goście, którzy odwołują pobyt z dnia na dzień. Obłożenie w lipcu to 50-60%. A dla wielu małych biznesów turystycznych to był sezon, który mógł zdecydować o ich przetrwaniu. Z czego to wynika? Po pierwsze z realnych kosztów. Wysoka inflacja, ceny energii, podatki lokalne i rosnąca pensja minimalna. Wszystko to sprawia, że hotelarz czy właściciel pensjonatu musi podnosić ceny, bo inaczej nie przetrwa. Ale klient tego nie rozumie. Klient porówna i widzi, że za 5,5 tysiąca w Polsce ma 5 nocy w apartamencie z widokiem na śmietnik i drogę w budowie, a za tą samą kwotę ma 10 dni all inclusive w Turcji z basenem, klimatyzacją i pewną pogodą. A problem kosztów jest gigantyczny, bo tylko w tym roku 1/3 Polaków nie pojedzie w ogóle na urlop, bo ich nie stać. A jak porównamy koszty do Dubaju, Grecji, Egiptu, Turcji, tam wszędzie nocleg będzie tańszy. Wszędzie w tych miejscach da się znaleźć we wrześniu czy czerwcu wakacje za 2000 zł od osoby. I to z samolotem, transportem, hotelem czterogwiazdkowym, all inclusive i basenami. A w Polsce nocleg będzie droższy, a przy okazji wyżywienie musimy opłacić sobie sami, transport we własnym zakresie, a gwarancji pogody też nam nikt nie da. Wakacje dla Polaka w każdym turystycznym południowym kraju Europy będą tanie. Wyjazd do Hiszpanii, Grecji czy Chorwacji to jak wyjazd do Jastarni. Ceny są takie same.
Ale Portugalia, Węgry czy Czechy są o 20% tańsze, a Bułgaria, Albania i Turcja o 40%. Polskie Mazury, morze czy góry są cenowo nie takie same, a droższe. Dosłownie za tydzień zapłacimy tam 3000 zł od pary za sam nocleg. No i jeszcze paragony grozy. W Świnoujściu lody kosztują 9 zł za gałkę, w Zakopanem jajecznica za 67, a kawa za 40, w Kołobrzegu piwo za 22 zł. A w tym roku cena 100 gramów dorsza przebiła 20 zł, więc typowa ryba z frytkami nad morzem w smażalni to 80 zł na osobę. Więc dwójka osób musi wydać 3000 na nocleg ze śniadaniem, 1000 zł na obiady, jak dorzucimy gofry, paliwo i inne, to okaże się, że dwie osoby wydadzą 6000 zł za tydzień, a jak masz jeszcze dwójkę dzieci, to przebijasz 10 tysięcy. A pamiętajmy, że wakacje w Polsce to nie jest luksus, to często wręcz kompromis. I coraz mniej ludzi chce go po prostu podejmować. Bo w Polsce jest 70 dni słonecznych w roku, w Grecji 300. Temperatura w Bałtyku to 17 stopni w wakacje. Na południu Europy 27. W Polsce ładna pogoda to loteria. W Turcji masz gwarantowane 30 stopni w dzień i w nocy, a na domiar złego tylko w tym roku 3/4 polskich hoteli podniosło ceny. Jakości nie. Ale spójrzmy nieco szerzej, bo ta sytuacja to nie jest tylko i wyłącznie polski problem. W grę wchodzą o wiele większe, światowe, geopolityczne siły. W skrócie, globalna walka o turystów. A także to, że pewne kraje, te najlepsze, mają konkretne i wielkie plany, jak ściągać do siebie turystów i walczyć o ich pieniądze. W Turcji są państwowe dopłaty dla biur podróży na każdego turystę. Oficjalnie już się zakończyły, ale co miały wesprzeć, to już wsparły. W Egipcie są specjalne tanie pakiety dotowane transportem i hotelami przez państwo, a Albania jest wspierana bardzo mocno w social mediach, ponieważ to przekłada się na nowe inwestycje turystyczne. A to z kolei daje impuls do rozwoju autostrad, szybkiej kolei i lotnisk. A Polska, delikatnie mówiąc, w takim tempie w turystykę nie inwestuje. Dużym powodem jest to, że za wschodnią granicą mamy otwartą wojnę Ukrainy z Rosją. A każda rodzina, nie tylko polska, ale ogólnie ze wschodniej Europy, jak pomyśli, gdzie chce pojechać, to wybierze kierunek jak najdalszy od frontu. A dziś za 200 zł możesz polecieć z Katowic do Grecji i z powrotem. Wygodnie, szybko i z gwarancją słońca. A za tą samą cenę nie dojedziesz pociągiem z Warszawy do Kołobrzegu. Więc dla młodych rodzin, szczególnie z dziećmi, to nie jest kwestia kompromisów i dylematów patriotycznych, ale po prostu zdrowego rozsądku. Pokolenie naszych rodziców jeździło nad Bałtyk, bo tak było taniej, prościej i bezpieczniej. Wystarczył zakładowy dom wczasowy i maluch.
Ale młodsze pokolenie, które zna już angielski, korzysta z aplikacji i ma dostęp do tanich lotów, nie ma już takich barier. W ich oczach Polska to często wakacyjna loteria. Pogoda jest niepewna, ceny coraz wyższe, standard często wciąż jak z PRL-u, więc po co ryzykować, skoro gdzieś indziej za te same pieniądze dostaniesz basen, drinki i opaleniznę. Ale to jeszcze nie jest koniec historii, dlaczego polska turystyka upada. Bo zmieniło się nie tylko to, ile zarabiamy i gdzie jeździmy, ale czego oczekujemy od wakacji. Bo Polska, a dokładnie polskie hotele, nie nadążają nie tylko cenowo, ale i mentalnie. Bo kiedyś wystarczył parawan, jajka na twardo i kawa w termosie. Domek typu brda, dwa łóżka, kuchnia z lat 80. i plaża w deszczu. Kilometr od kwatery. I to były już wakacje. Ale dziś Polak chce basenu, klimatyzacji, hotelu z windą, śniadania z bufetu, animacji dla dziecka i drinka przy zachodzie słońca. W tym i zeszłym roku ponad 70% Polaków, którzy wybierali wyjazdy za granicę na wakacje, wybierało formę all inclusive. Czyli dorośliśmy portfelem do poziomu Niemca czy Anglika, którzy chcą mieć faktyczny relaks i wszystko podsunięte pod nos, byle tylko wypocząć po pracy. Bo dzisiaj, gdy jako Polacy pracujemy najdłużej razem z Grekami w całej Europie, liczymy na jedną rzecz. Na faktyczny relaks i komfort w te tydzień, dwa, trzy pomiędzy naszymi zmianami. I nikt nie chce, gdy ma tylko 2 tygodnie w roku na wakacje, ryzykować i płacić duże pieniądze za kolonię z lat 90. I nie chodzi nawet o luksus. Chodzi o normalność. O to, że w Grecji za 4,5 tysiąca masz wszystko. Pokój, jedzenie, słońce i spokój. A w Polsce, gdy dopłacisz 1000 zł ekstra, masz jeszcze stres, niepewną pogodę i obiad za dodatkowe 300 zł smażalni. Typowy Polak na wakacjach ewoluował, ale polska turystyka stanęła w miejscu. Utknęła gdzieś między katalogiem z lat 90. a paragonami grozy za morszczuka, który udaje dorsza. Tylko czy da się to zmienić? Czy Polska może jeszcze wygrać z Chorwacją, Grecją czy Albanią? Otóż może, ale trzeba przestać udawać, że wciąż jest rok 98. Nie chodzi o to, że Polska jest zła. Mamy wspaniałą kulturę, zabytki, morza, góry, lasy. Potencjał turystyczny jest gigantyczny. Ale jeżeli chcemy, żeby Polacy do nas wracali i ściągali jeszcze zagranicznych turystów, to musimy dać im powód. Nie tylko sentymentalny, ale racjonalny. Krótko mówiąc, musimy konkurować jakością, a nie patriotyzmem. No i ceną, która nie zwala z nóg. Więc co musi się zmienić w polskiej turystyce? Musimy podnieść standard przy zachowaniu tych samych bądź niższych cen. Musimy gwarantować jakość usług na europejskim poziomie. Musimy doinwestować infrastrukturę, bo nie tylko domki i parawany się liczą, ale również parę rzeczy luksusowych. No i myślenie, że klient to nie intruz, tylko nasz partner. Bo jeżeli tego nie zrobimy, po prostu przegramy. Z Grecją, Turcją, Tunezją. I nie dlatego, że oni mają coś, czego my nie mamy. Po prostu my za to samo chcemy o wiele za dużo. I tu wchodzi nowy, zaskakujący trend.
Bo Polacy coraz częściej uciekają z kraju na wakacje zagraniczne, ale ktoś inny właśnie zaczął tu masowo przyjeżdżać. Bo do polskich Tatr masowo przylatują mieszkańcy Kuwejtu, Arabii Saudyjskiej czy Zjednoczonych Emiratów. Dla nich są to tanie i egzotyczne wakacje. Bo widzą pierwszy raz śnieg, słyszą góralską muzykę i od 2 lat Tatrzańska Izba Gospodarcza mówi wprost: górale mają robić reklamy i ofertę pod klienta arabskiego. Jest tu dla nich tanio, ale i przyjemnie, bo uciekają od 40-stopniowych upałów u siebie. Podobnie robi część seniorów z Włoch, by się schłodzić. I robi się ironicznie, bo Polak marzy o Grecji, Włoszech czy Turcji, a taki Arab marzy o polskich Tatrach i oscypkach. A jedynymi Europejczykami, którzy wciąż dość często przyjeżdżają do Polski na wakacje, są Niemcy i Słowacy. Ale z jednego powodu, bo jest u nas taniej niż u nich, a klimat jest podobny. Tylko przez drożejące rachunki i droższy prąd ci klienci też niedługo znikną. A w tym roku 3/4 hoteli podniosło ceny. A ty gdzie w tym roku idziesz na wakacje? I co zdecydowało o wyborze? Cena, jakość, marketing? Daj znać w komentarzu, zasubskrybuj Stać Mnie i widzimy się w kolejnym materiale w sobotę o 10:00. Cześć!